W minioną niedzielę na całym świecie świętowały osoby z dysfunkcją słuchu. Międzynarodowy Dzień Głuchych uczczono także w Raciborzu. Dzięki współpracy Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego dla Niesłyszących i Słabosłyszących, Medyka oraz Biblioteki powstała wystawa prac plastycznych. W Galerii Gawra, która mieści się w budynku biblioteki przy ulicy Kasprowicza, można oglądać wystawę prac uczniów i wychowanków Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego dla Niesłyszących i Słabosłyszących w Raciborzu. Wystawa nosi tytuł W duecie, ponieważ prezentuje także pracę słuchaczy Medyka, Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego Województwa Śląskiego w Raciborzu. Została zorganizowana z okazji Międzynarodowego Dnia Głuchych i Języka Migowego.
Jest jakby zwieńczeniem naszej, mojej i Asi zakończenia projektu edukacyjnego Kreatywne Prace Plastyczne. I przy okazji też w duecie mamy też tu wystawę połączoną z szkołą policealną Medyk. Jeden organ prowadzący i część nauczycieli, jakby się przeplatamy. Nauczyciele z Medyka uczą nasze dzieci w klasach policealnych. Nauczyciele, parę nauczycieli też w Medyku ma jakieś zajęcia na terapii zajęciowej, nie tylko, więc stwierdziłam, że pracę z terapii zajęciowej, pracę naszych dzieci połączymy jakby na jednej wystawie.
To nie jest nasza pierwsza wystawa, którą organizuje Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy dla niesłyszących i słabosłyszących w Raciborzu. Zazwyczaj w okolicach dwudziestego ósmego września, kiedy obchodzony jest Międzynarodowy Dzień Głuchych i Języka Migowego, organizujemy w bibliotece jakieś wydarzenia właśnie związane z tym tematem. Tym razem jest to wystawa.
Przede wszystkim chcemy rozwijać kreatywność dzieci, wyobraźnię ich, no i też promować ich talenty, tak? Dlatego w, w późniejszym czasie robimy te wystawy, żeby też inne osoby mogły podziwiać pracę naszych wychowanków. To też pokazuje, że te dzieci naprawdę mają talent, tak? I, i warto to zobaczyć, tak? I, i sami można, samemu można ocenić, tak, jak te, jak te dzieci pracują, jaką mają wyobraźnię, jaki mają talent.
Wernisaż wystawy uświetnił występ zespołu bębniarzy Tumbao, działający przy Szkole dla Głuchych. Prace uczniów wykonane różnymi technikami można oglądać w Galerii Gawra do końca października. A korzystając z obecności Raciborskiej Telewizji Kablowej, dyrektor Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego dla Niesłyszących i Słabosłyszących w Raciborzu złożyła życzenia niesłyszącym mieszkańcom naszego regionu.
Kochani, na pewno Dzień Niesłyszących i Dzień Języka Migowego to jest takie ważne święto. Ważne dla społeczności osób z niesłyszeniem, ale też ważne dla podkreślenia znaczenia języka migowego.
Często myślimy, że to tylko język osób głuchych, a trzeba pamiętać, że jest to język międzynarodowy i też w wielu krajach, w wielu państwach jest on językiem obowiązującym obok języków fonicznych. Dlatego na ten czas, na ten piękny czas świętowania czasu języka, ale i też czasu podkreślenia znaczenia osoby głuchej w społeczeństwie, życzę wszystkiego, co jest najpiękniejsze, wszystkiego, co spełni ich marzenia, co da nam taką normalność w życiu, żeby nie czuć się osobą wykluczoną, ale żeby czuć się osobą ważną. Życzę jeszcze raz wszystkiego, co najpiękniejsze i najlepsze z okazji Dnia Niesłyszących. No, dla wszystkich mieszkańców miasta, ale też dla wszystkich ludzi, którzy mieszkają w naszym kraju.
My także przyłączamy się do tych życzeń i dziękujemy, że jesteście z nami i że każdego dnia wspólnie przełamujemy bariery, także na antenie lokalnej telewizji.